Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil, w dzisiejszym odcineczku jesteśmy w Break in Story. Musimy, widzowie, yy, przejść całą mapę. Dobra, bierzemy sobie pierwsze szafki, przeszukujemy. Oczywiście nic nie ma w szafkach, w tych tylko jedno jabłko było. Dalej sobie tutaj jakby przeszukamy. Sorry, widzowie, że ten film jakby nie będzie miał dużo montażu, w ogóle takiego, tylko szybkie tempo, chyba z dwa szybkie tempa. No bo wiecie, o co chodzi, jutro szkoła, widzowie, no i wiecie, o co chodzi. Ale już i kolejny odcineczek będzie mocny, widzowie. Dobra, my bierzemy Bloxy Coole. Dostałem y, speeda, to tutaj bierzemy to, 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 pieniądze. Ok. My sobie zajmujemy łóżko, bierzemy jabłko. My, widzowie, zobaczymy się, jak się coś zacznie dziać. Okej, widzowie, y, jesteśmy aktualnie, teraz przyjechał chyba Pizzerman. Mam nadzieję, że nie, tak, Pizzerman. Okej, dostaliśmy pizzę, dobra, widzowie. To my sobie już odbierzemy tą pizzę. O nie, czemu mam, o dobra. Bierzemy sobie pizzę, zjemy pizzę, widzowie. I idziemy już oglądać sobie wiadomości. Dobra, zaczynamy wiadomości, ale wiadomo, że to się włamują, to damy skipa. Yy, oczywiście już idziemy spać, widzowie. Yy, nikt się nam, widzowie, nie wbił, ale coś się czuje, że dzieje się coś za ścianą. Tak, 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 bijemy, bijemy go. Nie wiem, co on mnie bije? Tak, on mnie bije, widzowie, on mnie przez ścianę bije. Ten N P C, ale też go przez ścianę mogę bić. Zobaczymy, co zostało w nocy zaatakowane. Niebieski pokój został zaatakowany w nocy. Wszyscy przeżyli. Idziemy, widzowie. Skończyliśmy już robo... Co? Jak mnie... Czekaj, co? Nie. Ej, ty tepło mnie do łóżka, ale my już skończyliśmy robotę. Dobra, widzowie, zostały trzy kawałki pizzy. Zobaczymy, na kogo wylosuję. Ostatnio na, wylosowało na mnie. Teraz zobaczymy, na kogo, widzowie, wylosuje w ogóle. Uwaga. dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście. Pewnie teraz odliczanie jest. Uwaga. Zobaczymy. Pewnie tak z dwadzieścia sekund obstawiam, będzie trzeba czekać. Uwaga.
Uwaga. Dostanę! Tak, dostałem ideolo. Bierzemy, jemy szybko naszą ulubioną pizzę i idziemy spać. Światła padły. Co jest? O kurde! Patrzcie! Przyjechali tu! Dobra, idziemy już y, spać. Włamali się! Jestem sam w pokoju! Trzeba mi pomóc! Dobra, dam sobie z nimi radę, na spokojnie, na spokojnie! To są tylko N P C-ty! Nie! Okej, dobra, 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 spokojnie. Na luzaka, na luzaka. Załatwiony, załatwiony. No, już nie ma sensu tu tak siedzieć. Idę sobie spać. Dobra. Niebieski pokój został zaatakowany w nocy. Wszyscy przeżyli. Dobra. Idziemy na dół. Wybite zostało okno, czyli... Nie! To jest to! Nie! Oni tu wchodzą! Oni bossa wywołają! Jakby tu nie wchodzili, to może by nie szedł, nie wiem. Dobra. Trzeba do szafy! Do szafy! Dobra, widzowie, do piwnicy trzeba uciekać. Yy, parę osób poległo. Dobra, wywalone. Zamykamy drzwi. Zamykać drzwi. Okej, jesteśmy bezpieczni. Weźmiemy sobie oczywiście jabłko. Drugie jabłko, bo musimy sobie, widzowie, H P podregenerować. I szukamy tutaj kodu. Wbijają się, widzowie. Trzeba karabin! Dobra. O nie, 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 nie. Są coraz bliżej. Dobra. Uwaga. No dawaj, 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 dawać. Uwaga. Wbił do piwnicy. Wbił do piwnicy. Trzeba go nawalać. Pyk. Mamy z niego pieniądze, widzowie. Lecimy dalej. Tam się jest, yy, typek z nim bije, o tam daleko. Okej. O Boże. Dawaj, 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 dawać. Nie, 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 nawet nie podejdziesz do mnie. Bierzemy. Dobra, klik, klik, jednak kliknę tą kłódkę, będzie może najlepiej. Dobra, już kliknęli. Nie mam pięćdziesięciu kasy, więc nic nie kupię. My jesteśmy bezpieczni. Pewnie się śpiwory tu pojawią, tak? Tak. Dobra, idziemy spać. Idziemy do sklepu. Wiem, że nie mam tak dużo pieniędzy. Dostanę coś? Tak, dostałem. Jednak sobie kupię paczkę lejsów, widzowie. Kupię sobie tak paczkę lejsów, to nie jest jednak tak źle, widzowie. Kupimy sobie lejsy, bo są za pięćdziesiąt, tylko ile jest już tu?
Pobijała, ja go zabiję. O tak jak widzicie teraz. Dobra, reloading. No i możemy iść spać, widzowie. Wbili się! Dobra, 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 spokojnie. Pierwszy się jednym zająć. Zasada mówi, pierwszy się zająć jednym, teraz się zajmujemy, widzowie, drugim. Nie ma problemu, dziękuję, ja idę już y, ten spać, tylko sobie ten i śpimy. Nie! Normal ending. Nie no, normalny. Nie normal ending. Mnie ciekawi, co się stanie, jak widzowie podejdę do Scaregolerego teraz. A mogę zaryzykować, wywalone. Mam nadzieję, że mnie nie zabije, jak do niego podejdę tam blisko. To będzie taki ryzyk fizyk. Tu jest jego van. O nie. On idzie, widzowie. Idzie Skerylery. Dobra, wywalone. Nie! Idę do Skeregolerego, może da się uciec jakoś. Co?
Nic nie robi? N P C. A podejdę bliżej.
No i co, widzowie? Zostawcie suba, lajka, dzwonka. I co? Naura!